Zapraszam na temat planety Układu Słonecznego. Nie tylko moich geografów z klasy szóstej, ale wszystkich, którzy chcieliby wiedzieć podstawowe informacje o planetach. Celem lekcji zatem jest cechy planet w Układzie Słonecznym. Postaram się, żebyście dwie, trzy rzeczy takie najistotniejsze o każdej planecie zapamiętali. No to zaczynamy. Oczywiście będziemy uczyć się planet w kolejności od Słońca. Zatem pierwszą planetą w Układzie Słonecznym jest Merkury. Popatrzcie, że za każdym razem wypisałam Wam najistotniejsze cechy. Merkury jest najmniejszą planetą i najbliżej Słońca, dlatego omawiam go jako pierwszego. Merkury ma bardzo dużą różnicę temperatur od 450 do minus 170 stopni Celsjusza. I teraz wokół Słońca, czyli gdybyście mieszkali na Merkurym, to rok trwa tam 88 dni, a w ciągu swojej osi kręci się w 50, prawie 9 dni. Czyli na Merkurym jedna doba trwa 59 dni. No powiedzmy sobie, że to są dwa nasze miesiące. Przez 2 miesiące Merkury obróci się wokół własnej osi, podczas gdy nasza planeta to robi w jedną dobę. Popatrzcie, o ile wolniej zatem Merkury się kręci. I teraz to jest ta przyczyna tej różnicy temperatur. Zobaczcie, że miesiąc czasu on jest odwrócony od Słońca i dlatego zdąży się tak wychłodzić. Stąd te różnice temperatur od 450 stopni Celsjusza do minus 170. Merkury nie ma żadnego satelity, czyli tak jak my mamy Księżyc, to on nie ma żadnego. Drugą planetą Układu Słonecznego jest Wenus. Wenus jest niesamowita, bo jest najjaśniejsza po Słońcu. Bardzo często gołym okiem można obserwować Wenus na niebie, mylić z gwiazdami i zastanawiać się, co to za jasna gwiazda, podczas gdy właśnie widać tutaj planetę Wenus, która nie świeci, ale ma światło odbite. Gęsta atmosfera wywołuje efekt cieplarniany. Chcę Wam to wytłumaczyć. Wenus ma atmosferę, która powstrzymuje odbite promienie. I teraz te promienie odbijają się i przez atmosferę wracają, podnosząc temperaturę na Wenus. Dlatego jest to bardzo gorąca planeta z temperaturą 500 stopni Celsjusza średnią. Wenus, ta druga planeta, także nie ma żadnego satelity.
Trzecią planetą od Słońca jest nasza Ziemia. Ziemia nazywana jest błękitną planetą, dlatego że widać w przestrzeni kosmicznej wodę, która zajmuje około 3/4 naszej planety. Wiemy, że mamy jednego satelitę, nazywa się Księżyc, a rzeczą, która wyróżnia naszą planetę, jest to, że mamy tlen i azot w atmosferze. Tlen i woda to jest przepis na to, że jesteśmy, no do dzisiaj tak możemy powiedzieć, jedyną planetą na świecie, na której rozwinęło się życie. Czwartą planetą i ostatnią planetą w grupie ziemskiej jest Mars. Z tych czterech planet na Marsie jest najchłodniej. Ma duże dobowe różnice temperatur od 20 stopni w dzień do minus 90 w nocy. Na wszystkich rysunkach Mars wydaje się planetą czerwoną. Dzieje się tak dlatego, że ma warstwę pyłu z tlenkami żelaza i od tego żelaza mamy właśnie czerwony kolor. Na Marsie obieg wokół Słońca wynosi 687 dni, czyli jest dłuższy rok o dwa razy w stosunku do naszego roku kalendarzowego, ale obrót wokół własnej osi tej planety jest bardzo podobny do naszej i wynosi 24 godziny i 37 minut. Mars ma dwie satelity, w nawiasie podałam Wam ich nazwy. I zaczynamy teraz omawiać planety z grupy olbrzymów. Pierwszym prawdziwym olbrzymem jest Jowisz. Jowisz jest największą i najcięższą planetą Układu Słonecznego. Jest silnie spłaszczony przez swój szybki obrót wokół własnej osi. Mimo tego, że jest największą planetą, czas obiegu, obkręcenia, tak jak Ziemia ma jedną dobę, to Jowisz ma 9 godzin i 55 minut. Zobaczcie, ile szybciej musi ten ruch obrotowy tutaj przebiegać. Stąd właśnie to spłaszczenie Jowisza. Ten pęd Jowisza wokół własnej osi powoduje silne wiatry i te wiatry powodują powstawanie pasów chmur. Popatrzcie, Jowisz zawsze na rysunkach ma pasy. Te pasy to są właśnie chmury. Więc jak zobaczycie planetę z takimi wyraźnymi pasami, wiecie już, że to jest Jowisz. Pierwsza planeta z grupy olbrzymów ma mnóstwo satelitów i nie zdziwcie się, jeśli macie przed sobą podręcznik, inne źródła i ta liczba satelitów zmienia się. Odkrywane są ciągle nowe satelity. Informacja, jaką znalazłam ostatnią, to, że Jowisz ma 95 satelitów.
Saturn jest drugą planetą pod względem wielkości. Saturn zawsze na obrazkach ma te pierścienie. Posiada pierścienie z miliardów brył, lodu i skał. Saturn, obieg wokół Słońca to 29 lat, czyli dużo dłużej, zobaczcie, trwa tam rok, wokół własnej osi w 10 godzin, więc też spora ta prędkość, też zatem widzimy pasy, które znajdują się na tej planecie. Liczba satelitów tu też wzrosła w ostatnich latach i dzisiaj przyjmuje się, że Saturn ma ich 146. 146 takich księżyców. Uran. Ta planeta wydaje się taka niebieska, wpadająca w zielono-niebieski, może trochę morski kolor. Dzieje się tak przez metan. Średnia temperatura tej planety wynosi minus 213 stopni Celsjusza. Pamiętajcie, że mamy już tutaj sporą odległość od Słońca. Rok trwa tutaj 83 lata. Taka długość by była na tej planecie roku kalendarzowego. Obrót wokół własnej osi też szybki, 17 godzin. 27 satelitów ma Uran. No i ostatnią planetą układu jest Neptun. Neptun, który też ma taki niebieski kolor, w atmosferze on ma także właśnie metan. I to na Neptunie mamy najsilniejsze wiatry w Układzie Słonecznym. Ich prędkość dochodzi do 2,5 tysięcy kilometrów na godzinę i znowu gdzieś tam w tle, zobaczcie, widzimy takie pojawiające się poziome pasy na tej planecie. Neptun ma 14 satelitów. Liczę, że te podstawowe informacje pozwolą Wam w tym, żeby rozpoznawać planety, ich główne cechy. No a komu też w głowie siedzi, tak jak mi w trakcie tej lekcji, wspaniała piosenka, którą znają już dzieci od przedszkola, o Układzie Słonecznym Cezika, niech słucha i śpiewa, to najlepszy sposób, żeby o planetach się nauczyć. Jeśli o dziwo jest ktoś, kto nie zna tej piosenki, to podlinkowuję Wam ją w opisie. Śpiewajcie, uczcie się o planetach, to jest naprawdę fascynujący temat. Dziękuję za uwagę.